Cześć, dzień dobry. W dzisiejszym nagraniu kontynuujemy mistyczną mądrość, czyli karty przesłaniem psychologicznym. Staw czoła lękom. <clears throat> Uwolnij się od lęków. Każdy w jakiś sposób doświadcza lęku. By zatriumfować nad własnym lękiem, musisz je zrozumieć, bo tylko wtedy uwolnisz się od ich mocy. Lęk potrafi subtelnie pokazać Ci Twoją mroczną stronę. Może Cię unieruchomić i skraść Ci wolność oraz odwagę. Może też pokazać Ci, że warto o coś walczyć, więc staje się okazją do zdobycia się na odwagę. Magia natury oraz Twoi aniołowie będą Cię wspierać w walce z lękiem przed zmianą, samotnością oraz nieznanym. Masz w sobie odwagę wystawić czoła tym wyzwaniom. Mam odwagę, by pokonać swoje lęki. I w dzisiejszym nagraniu wyjaśnię, czym jest właściwie lęk oraz skąd się wywodzi. Lęk to jest energia negatywna wywołana traumami. Czyli jest to energia minus w życiu człowieka, czyli jak energia życiowa jest, czyli prana jest <clears throat> energią plusa, czyli połączeniem jakby energii życia, czyli miejsca, w którym żyję, bo energia życia to jest miejsce, w którym żyję, kraj, w którym żyję, rodzina, w której się urodziłem, w połączeniu z ciałem oraz z osobami zewnętrznymi. To tworzy energię życiową. Czyli jakbym Wam to wyjaśniła, to zaraz Wam powiem, poczekajcie chwilę. Czyli tłumaczę, czym jest energia życiowa. <clears throat> Energia życiowa. Czyli energia życiowa, tu jest życie. Na to życie złożyło się matka i ojciec, rodzina, z której wywodzę się, czyli drzewo, tak? Później mamy kraj, kontynent oraz w trakcie socjalizacji, czyli w trakcie zdobywania umiejętności społecznych, czyli życiowych, czyli umiejętności społeczne, życiowe zdobywamy w domu, opieramy się na wzorcu rodzinnym oraz zdobywamy je w trakcie życia z osobami, z którymi się zadajemy. I są to osoby, z którymi zadaje się rodzina, członkowie rodziny oraz osoby, z którymi przebywamy. To tworzy energię życiową plus ciało fizyczne, plus edukacja i tak dalej. To wszystko składa się na życie, plus dom, w którym mieszkam, lokalizacja, w którym mieszkam, czyli wieś, miasto i tak dalej, i tak dalej. I teraz tłumaczę, o co chodzi w lęku. Czyli lęk to jest coś... Wcześniej było tak, że strach i lęk, rozróżnienie strachu i lęku. Czyli strach to jest jakby banie się konkretnych rzeczy, a lęk to jest taka sytuacja, w której boję się tak po prostu, nie wiem czego, i są to sytuacje, w których ten lęk obezwładnia.
Jak możesz, to się uspokój, ponieważ masz karmę. Uwalniamy się od energii homoseksualnych, które zablokowały życie w Polsce, więc jak możesz, to się nie odzywaj, ponieważ właśnie kończymy przygodę z walką ze złem w energii homo i jak możesz, to nagrywam film dla ludzi, ten film po prostu cię nie dotyczy. Jak możesz, to się uspokój, ponieważ jak do tej pory nie mam zwrotu pieniędzy, w związku z powyższym siedzisz u mnie na bazie, na posterunku. Jak możesz, to się uspokój, bo te filmy, które nagrywam, nagrywam dla ludzi i cię nie dotyczą, ok? Dziękuję. Więc lęk to jest sytuacja, w której nie wiem, czego się boję tak konkretnie, bo boję się wielu rzeczy. I to jest nic innego jak podpięcie do energii życia, a właściwie do energii ciała, energii, które nie są mną, czyli nie pasują do mojego życia. <clears throat> Czyli jak mam ciało fizyczne i ono działa w koherencji z sercem, czyli w koherencji z moim wszechświatem, czyli z moim domem. <clears throat> Czyli koherencja to jest jakby coś połączonego, wspólnego, czyli moje ciało wibruje dobrze z osobami, którymi się otaczam, domu, w którym mieszkam oraz z rodziną, którą pochodzę. I aby uzyskać koherencję serca, która była sławna u pana Olewicza, który próbował leczyć na moim sercu, czyli koherencja serca to jest koherencja ciała fizycznego z ciałami zewnętrznymi, czyli z ludźmi, którymi się otaczam. Serca to jest koherencja ciała fizycznego. Rozumiecie to? Ciało fizyczne, koherencja serca. Czyli tu mamy jakby serce energetyczne. Czyli koherencja serca to jest połączenie ciała z mieszkaniem, w którym mieszkam, ludźmi, którymi się otaczam, pracą, którą wykonuję. I to wszystko będę was uczyła i zmieniała, aby każdy robił to, co kocha, czyli żeby to zgadzało się z jego wewnętrznymi pragnieniami, czyli z sercem. Rozumiecie to? W wolnej chwili. Czyli jeśli coś na zewnątrz nie pasuje, to serce jest przyblokowane. I w tym nagraniu, oprócz mistycznych mądrości, uwalniamy się od ludzi i sytuacji, które do nas nie pasują, które zostały nam przerzucone na bazie lęku, czyli traum, i w ten sposób odcinamy całe zło od ciała fizycznego. Zamknij się, Krawczyk. Nie możesz mówić. Rozumiesz? Jako najlepsza partia w mieście musisz mieć trochę kultury. Ta negatywna partia w mieście. Poszukiwana. Nie zabijesz mnie. Proszę na nagraniach nie straszyć, że mnie zabijesz. One nie są dla ciebie, tak jak mówi pan policjant.
Więc dobrze, to co robią cały czas, to chcą mnie wybić z rytmu, abym została dalej uwięziona w energii homoseksualistów wraz z Grzegorz Szczypta. No niestety to się już nie zdarzy. Więc lęki to są sytuacje, jak mamy ciało fizyczne, to lęki to są te energie negatywne, które dwustronnie uderzają w osobę i wyciągają z niej energię życiową do innych ciał, czyli do lewych ciał, tak jak u mnie do homoseksualistów. Rozumiecie to? I jeśli ludzie i psychiatria wiedzieli, że boją się, ale nie wiadomo czego, to chodzi o osoby, które są podpięte do naszego ciała. Jesteśmy połączeni z nimi energią traum, czyli energią minusa oraz, tak jak u mnie, przemocą seksualną. To są energie minusa, które podpinały się do serca, do koherencji serca, do tego, jak ty chcesz żyć, po to, aby ściągać energię życiową, ponieważ, jak wiemy, homoseksualiści energii życiowej, ponieważ jest to sytuacja minusowa, czyli aby pasować do energii wszechświata i do społeczności, trzeba być orientacji heteroseksualnej. Jeśli jest to orientacja homoseksualna, jest to energia minus, w związku z powyższym nie pasuje do żadnego wszechświata ani do żadnego ciała. Czyli ten homoseksualizm odbywa się jakby poza ciałem, w ciele, czyli to ciało jest martwe. W związku z powyższym lęki, staw czoła lękom oznacza, że w tym nagraniu po trzech głębszych oddechach przestajesz mnie straszyć, Krawczyk? Oddajemy lęki osobom wykluczonym społecznie, czyli homoseksualistom. Oddajemy ich energię seksualną, która jest lewa, czyli minusowa. Nie pasuje do orientacji heteroseksualnej oraz jest aktem przemocy, ponieważ osoby te w dzieciństwie doświadczały przemocy seksualnej i gwałtów. Kasujemy wszystkie matryce przemocy homoseksualnej i heteroseksualnej na ludziach. Wszystkie ścieżki dostępu do ciał, do domów. Blokujemy energię przemocy seksualnej ludzi homoseksualnych w dzieciństwie. I dwustronnie resetujemy drzewa rodowe z homoseksualizmu. Dziękuję. Dostałam informację, że zostało odpięte. Do usłyszenia.